Chodźcie z nami na wagary. Kiedy moja córka mówi, nie chcę iść do przedszkola, ja mówię, o, czyli zostajemy razem w domu, ale ekstra. Z wielką przyjemnością nagram update za te 5, 6, 7 lat, kiedy będzie chodziła do szkoły. Bo co jak co, ale tego jestem bardziej niż pewna.
Szkoły.
W końcu tak samo robili moi rodzice. Z wniosków, jakie wyciągnęłam chodząc do różnych placówek edukacyjnych, pisząc miliony sprawdzianów, kartkówek, kolokwiów i egzaminów. Będąc to najlepszą i najgorszą w klasie.
Poczucie
Poczucie obowiązku jest ważne, ale jest niczym w porównaniu z komfortem psychicznym. Dzień spędzony na zabawie da więcej korzyści niż siedzenie w ławce i pisanie sprawdzianów. Cieszę się, że wiedza nie jest wyznacznikiem wartości. Zresztą, po co szukać daleko? Przykład biorę od swoich rodziców, którzy postępowali ze mną dokładnie tak samo.
Wszystko jest potrzebne? Okej.
Jeżeli chodzi o podejście do zabawek, zachcianek, słodyczy, mieli dokładnie takie jak możecie powiedzieć, że to jest rozpuszczanie dziecka.
Możecie
A co jeśli wam powiem, że kiedy mówię mojej córce, weź sobie coś wybierz, ona czasami mówi, nie, wszystko mam, dzięki. A ma dopiero 3 lata. Z takim luźnym podejściem nie martwię się o przyszłość mojej córki. Bo kiedy coś mi się stanie, ona zawsze jest obok, żeby podać mi pomocną dłoń.
I jako rodzice
Rodzice zawsze jej powtarzamy, że może do nas przyjść i wszystko powiedzieć, bo my nie ocenimy.
I
Nieważne jak bardzo będzie negatywna, my zawsze ją przytulimy. I nie ma problemów nie do rozwiązania. Grunt to po prostu rozmowa. Wiem, mamo, że oglądając to się uśmiechasz, bo ty mnie tego nauczyłaś.